Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Zobaczcie, jak jestem radosny. Dzisiaj, w ten poniedziałek Matki Bożej, Matki Kościoła. No jestem w tak wielkim kościele, ale to nie o ten chodzi Kościół, o tą wspólnotę, którą my tworzymy. Maryja razem z apostołami, tu w Arlon, tutaj w tej świątyni. 3 lata temu tu po raz pierwszy przybyłem. Wspominałem to dzisiaj podczas kazania. No i w dolnej kaplicy msza święta. Tyle osób przybyło, ile mogło przybyć. No ale przede wszystkim to, że tutaj przywiozłem kopię obrazu Matki Bożej Wniebowziętej z Niegowici. Wspólna modlitwa i muszę wam powiedzieć, kończę pobyt w Belgii. Obraz przywiozłem pierwszy raz. Pierwsze spotkanie, gdy tylko dojechałem do Belgii, pamiętacie, udałem się do sanktuarium Matki Bożej Matki Bożej w Banneux. To był wieczór, możecie sobie odtworzyć. No ale jest jeszcze drugie miejsce tu w Belgii, w Beauraing, gdzie też objawiła się Matka Boża 5 dzieciom. Chodziła sobie po moście kolejowym Matka Boża i patrzyły te dzieci i pokazała im to swoje serce, złote serce. Matka Kościoła, która ma coś najcenniejszego, swoje serce nam ofiaruje, ale chce, byśmy ofiarowali nasze serca Maryi. Więc msza święta dzisiaj była bardzo piękna, modliliśmy się. No i tu dzisiaj, w tej kaplicy, dokonała się rzecz, której nie spodziewałem się. Matka Boża po prostu ukazała dla mnie rzecz niesamowitą. Dała mi zadanie. Zadanie, które chcę wykonać, na ile potrafię. Kolejne zadanie, ale o tym nie mogę mówić. To kiedyś będzie pewnie na zewnątrz ważne zadanie dla Kościoła. No i to było dla mnie niesamowite dzisiaj. Wspólna modlitwa tu z ludźmi w Arlon. No i to, że byli też ci, którzy należą do rodziny domów modlitwy świętego Charbela. No a teraz kończąc, idę przed figurę, tym razem Matki Bożej z Beauraing, czyli z tym sercem złotym ona nam ofiaruje. I na tym kończę pobyt w Belgii. Za chwilę przejazd do Do Francji. I z Francji jeszcze do Luksemburga trzeba będzie pojechać do chorych osób, też na modlitwę, no i później już w stronę Niemiec i Polski. Ale bądźcie razem w modlitwie. Cały czas też polecam was wszystkich, zwłaszcza chorych, cierpiących. Cari fratelli e sorelle, allora qui in questa bellissima chiesa, in questo lunedì, la Madonna Madre della Chiesa. E siamo in questo luogo, a Arlon, proprio vicino alla frontiera con Lussemburgo. In quella bellissima chiesa sono stato 3 anni fa prima volta, ma oggi anche. Sono già terza volta, ma sotto nella cappella l'abbiamo celebrato la Santa Messa. Bella, sentita per tutti, perché l'ho portato, come l'avete visto, prima volta in Belgio, immagine, la copia dell'immagine della Madonna Assunta di Niegowić. Certo anche le reliquie l'abbiamo pregato, ma è una cosa bella perché, come se ricordate, quando sono arrivato questa volta in Belgio, prima cosa, il prima serata, proprio il primo passo l'ho fatto nel santuario a Banneux, dove la Madonna aspettava davanti una casa, così era apparizione, ma poi c'è anche altro luogo, Beauraing, in Belgio, di apparizione di Maria, ma in questa chiesa c'è la statua della Madonna di Beauraing. Allora ho iniziato con quello davanti a Banneux e finisco con Beauraing, la Madonna, così lascio Belgio per andare adesso in Francia, l'altro incontro, e poi da Francia anche Lussemburgo, triangolo faccio, perché sono anche malati che mi aspettano, ma pregate per me, io prego per voi e con quella croce che sto alzando, sto portando, e dire Gesù vince, Gesù è la sua forza che vince ogni male, ogni debolezza possiamo noi vincere solo con Cristo. Ma adesso vado davanti alla statua della Madonna. Więc jak mówiłem, krzyż, krzyż, który podnoszę, który noszę tutaj, aby On nam mówił i mówi do nas ten krzyż niesamowicie. Jezus zwycięża wszystko, zwycięża wszystko. Tylko musimy w to wierzyć więcej i przyjmować Go. Così qui anche oggi è stata una cosa, voglio confessarvi, una cosa particolare. Non posso dirvi, ma la Madonna mi ha chiesto qualcosa, qualcosa di più che devo fare. È un segreto, ma un giorno uscirà fuori. Adesso ringrazio Maria, a teraz dziękuję Matce Bożej.